No, szlabany się zamykają. Będzie jechał kolejny pociąg.
Ej, tam gdzie on idzie?
<gasps> Szybko, żeby zdążył. Zdąży?
No tak.
No.
Może będzie długi pociąg.
Może będzie.
Gdzie on idzie? Może będzie pociąg na trzech torach.
No.
Pociąg chyba będzie na trzech torach, tato.
Jedzie stamtąd.
Gdzie?
Z lewej. Tam będzie jechał.
Tam?
Tam, no.
Nie widzę.
Zaraz zobaczysz. Będzie chyba jechał do Malborka, wiesz? O, widzisz? Tylko nie wiem, czy on jest taki długi w sumie.
Nie.
No. O, ale wiatr. <laughs> Aż dmuchnął w nas. No i koniec.
Chyba będzie jechał w drugą stronę.